Dzień dobry, proszę pani, z tej strony Jarosław Cichociemny, dzwonię do pani z gimnazjum. <clears throat> Dzwonię do pani z gimnazjum i jeśli dobrze się orientuję, z panią Katarzyną, tak? Mam przyjemność.
Tak.
Proszę pani, dzwonię do pani, ponieważ mieliśmy no, dzisiaj taki malutki problem z pani córką, z Oliwią.
Tak?
I chciałbym go z panią tutaj przedyskutować i zaprosić panią w poniedziałek na 12 do nas do szkoły, żeby go ogłębniej z dyrektorem przeanalizować.
Dobrze, a co się stało?
Jakkolwiek, proszę pani, to zabrzmi, jest to wiadomość, która mnie też, proszę pani, wprawia w zdumienie. Mianowicie dzisiaj pomiędzy drugą a trzecią przerwą mieliśmy taki incydent w damskiej ubikacji. A mianowicie no, wchodzi sprzątaczka, jak zawsze po trzeciej lekcji, żeby posprzątać to, co się, wie pani, wszystkie śmieci i cały brud, który się natworzył przez pierwsze trzy lekcje. Wchodzi do ubikacji.